W kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Adi. Dzisiaj nagrywamy piątą noc FNAFa. No i może nie być łatwo, może nie być, dlatego czekajcie, cięcie. Dobra, lecimy już, okej. Okej, on jest tutaj. Springtrap, okej, zamkniemy sobie mu może wenta? Bo tu już musimy... Fucking! Co za... Nie. Szybko. Jest dobrze. On tu stoi, okej, szybko przełącz kamerę. Ale nie, bo on się ruszy wtedy. Czekaj. Poczekajmy. O kurde. Zamykamy tu wenta, żeby tu nie mógł przejść. I robimy tak i go tu go wzywamy. No wzywaj go tam szybko. No czemu on? On tu przebiegł, prawda? Czemu się zamknąć nie mogę? Idź sobie. Spierdzielaj, nie. Jak mi tu wejdzie, to wspomnę. To wspomnę, no właśnie, kurde, szybko, klikaj w to gówno. Jest. Udało się, dobra. Tu już wenty trzeba mu będzie zamykać. Poczekam, aż coś on zrobi. Okej, on leci stąd, także nie jest źle. Ale nie jest dobrze. On się nie cofnie, kurde. Sima! Dobra, wiecie co? Za pierwszym razem się nie udało, może za drugim, ale widzieliście, on się nie cofnął, a jakby się cofnął, to może by się udało. No, zobaczymy, teraz zamknę mu. Dobra, okej, lecimy. Okej, zamykamy od razu mu tego wenta.
Tu mu klikniemy, może przyjdzie do Chiki. Chica! Pierdziel, on tu stoi. Nie no, tu nie przejdzie, prawda? Patrzcie, go tu przywołam. I patrzcie. Jakby tu przyszedł, nie przyjdzie, prawda? On siedzi w wencie. No przyjdź tu, chłopie, co... Jezu, jeszcze on tu jest, świetnie, super. Uwielbiam tą grę. Super, wal, walcie się, nie teraz grupa, nie piszcie do mnie. Nie piszcie do mnie, ja gram w FNAFa. Ja pierdziel, nie. Cofnij się chociaż, proszę cię. Ale on chce do wenta pewnie wskoczyć, co nie? Poczekam aż... No i on mi zaraz tu wyskoczy pewnie, co? No jeszcze do mnie dzwońcie, tak, dzwońcie, nagrywam, walcie się. Nie dzwońcie do mnie, ja nagrywam FNAFa, ludzie, wy nie rozumiecie tego? To jest ważne. Jest trzecia, okej, nie jest źle. No kolega do mnie dzwoni, no debil. No nie no. Okej, on się tu znów pojawia. Jest czwarty. Co oznacza to? Cofaj się. Ja pierdzielę się. No nie zdążę, kurde! Jeszcze ten debil do mnie pisze. Czekajcie, cięcie, bo ten debil. Ja pierdzielę. Dobra. <clears throat> Dobra już, bo... To jest dramat, nie? Z tymi kolegami. Ja pierdzielę! Co za... Nie no, no debil, no debil, no tu przecież to sensu nie ma, nie mogę gadać, on... Ja pierdolę. Dobra, tu zamknę wenta. Gdzie to trzeba tu go przy... Do... Czemu on do Chi... Jezu, i on tu, tu pójdzie, ale ja mu zamknąłem wenta, a, a... Głów... Chyba że on tu pójdzie, to ja mu zamykam wenta. No tu ja zamknę mu wenta, no nie no, po co? O fuck.
A nie wiem, co on próbuje. Może tu go wezmę. No jest, Sime Murdo, jest trzecia, dobra. Jest dobrze. Czwarta! Czemu ja się nie mogę w tej grze zamknąć? Przecież tu, tu, przejdź tu, proszę cię. Ale on tu prawda nie, nie przejdzie. Wiecie co? Trzeba go cofnąć. Spring. No, Spring nie jest łatwo z tobą, ale piąta zaraz wybije. A ja cię cofam. O nie, nie gadaj, że ja cię nie cofnę. Piąta! Nie no weź, Spring. Cofnij się. Nie no weź, no naprawdę. Ja jestem nie rób. No dobra, poczekam aż coś on zrobi, proszę. Tu. Tu idź. Ja. Jest! Mamy to, ludzie! Mamy to. Tak zwane do trzech razy sztuka. No i co? W następnym odcinku zagramy sobie no kolejną noc. Ale jeszcze tylko, kurde, no chyba już ostatnia nawet. Chyba tak. Tylko ro- tę historyjkę rozegramy sobie jeszcze, tak zwaną, ja to nazywam historyjkę, bo wiecie. I on takie, o nie, oni nie żyją. Oni zdedli. O, ja to znam. Ej, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Co się śmiejesz? Musimy tak za... Gdzie tu się wchodzi, bo ja... Czekaj. Tak, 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 tak.
Umarł. Znaczy, umrzyj. Jej, mamy tu. I poczekajmy jeszcze chwilę, dobra. I teraz koniec, mamy to. Ukończyliśmy FNAFa tak naprawdę. Myślałem, że jeszcze będzie noc szósta, bo wiecie, bo miało być tam dodane, ale jednak mamy to. The end. I prosiłbym was, dla zasięgu udostępnijcie film albo zostawcie łapkę w górę. Był, był, było, byłoby mi bardzo miło i dla tych, którzy dotrwali, żegnam ich. No i chyba możemy się zażegnać. I pisz. I następny FNAF, jakiego będziemy przechodzili, to FNAF jeden. Nara.